Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Tutaj widzę, że przyszedł do nas mały kotek. O, kotka jeszcze nie głaskaliśmy, o jaki przesłodki. <laughs> Ciekawe. Dobrze, naszym głównym zadaniem jest utracona chwała. Mamy spotkać się z Halfdanem w królewskiej siedzibie. Tutaj widzę, że jednak mimo wszystko pojawia mi się jakiś znacznik.
I'm grateful to see Basim returned. There's so much more I wish to learn from him.
Jorvik is now free of the Order's influence.
Brilliant as ever, my friend. Thank you for all you have done. Ah, here is something for you. An odd letter arrived a few days ago, signed by one calling himself...
A poor fellow soldier of Christ.
That's right. Someone you know.
Not by sight, but this soldier has intimate knowledge of the Order. He's the reason I have found them so easily in the cities.
The letter says you must travel to Winchester, visit God's house and look for a man in white. Then recite this passage. When pride cometh, then cometh shame. But with the lowly cometh wisdom.
All right, I'll speak with Randvi, get a fuller picture of all this.
Do you need something?
O, widzę, że możemy przekazać też 6 sztuk medalionów zakonu. Jeśli chodzi o strony kodeksu, to tyle nie mamy.
Keep this. It serves your cause better than it does my pocket.
Another one. You are certainly proficient. As a token of my deep gratitude, I want you to have this.
Wow! Ognisty atak.
Thank you. I expect there are yet more to claim.
Super, dostaliśmy nową umiejętność. Okej, jeśli chodzi o te medaliony, to kolejne wymagane będzie sztuk 9. Tyle jeszcze nie mam, więc
I have to go.
Then go in peace.
do następnego. W sumie dobrze, że tutaj zaszłam. Ojejku, jakie małe łóżeczko. Dwie poduszki wyglądają na dwuosobowe, ale nie wiem, czy bym się tutaj wyspała. Okej, luknijmy sobie na kwestię zdolności. Jestem bardzo ciekawa, co to jest za umiejętność. O, jeszcze nawet takiej nie posiadaliśmy. Ognisty atak. Podpala broń trzymaną w prawej dłoni. Wrogowie, którzy zajmą się ogniem, otrzymują dodatkowe systematyczne obrażenia. Brzmi co najmniej intrygująco. Widzę, że ta sama umiejętność jest tutaj do podpalonych strzał. Na pewno ciekawsza kwestia byłaby tutaj jako ognisty atak, z tym, że na dobrą sprawę. Co my tutaj mamy? Zemsta Tora. Przytrzymaj R2, aby skoncentrować wszystkie siły w jednym niepowstrzymanym ataku.
No ja i tak nie będę ukrywać, że mimo wszystko ja używam głównie tutaj tych naszych toporów. To jest ta furia toporów, to jest naprawdę mega ciekawa umiejętność, przynajmniej mi bardzo się podoba. To jeszcze mamy gniew Helheimu. Wpadasz w szał. To wiecie co? Myślę, że to sobie zamienimy na ten ognisty atak. Zobaczmy, może akurat kiedyś nam się to przyda. A mieliśmy jeszcze luknąć na mapę, w którym kierunku mamy się udać. O dziwo, na północ. Dobra, ja sobie tutaj skorzystam z szybkiej podróży. Praktycznie dzięki niej będziemy na miejscu. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z góry.
Show me what lies ahead.
Dobra, czyli tutaj wychodzi na to, że wypadałoby przejść mostem na drugą stronę i następnie będziemy szukać Halfdana. Muszę wam powiedzieć, że
Best go hooded here.
patrząc na lokacje, w których mieliśmy przyjemność być, to chyba w Jorvik spędziliśmy najwięcej czasu, coś tak mi się wydaje. U nas w osadzie była piękna wiosna, tutaj widzę, że jeszcze śnieg zalega. Okej.
Go.
A, czyli mamy iść do głównej siedziby. No w sumie mamy też to napisane w opisie misji. Dobra, Pałac Królewski.
I wonder how Halfdan fares now that he sits on the throne.
Moira may know where Halfdan has gone.
Okej, nie ma go. Dobra, pomówmy z Moirą.
Moira, is something wrong?
Weep for Northumbria.
Is it Halfdan? Has he gotten worse?
His heart is broken. He's a mere shadow of himself. With Faravid lost and his brothers away, he wallows in paranoia and sadness.
I could speak with him. Where is he now?
Wandering the fields of Peteringer with his beloved Beonton.
I'll find him. Thank you, Moira.
Peteringer is in the east. Just follow the road to Scarborough.
Okej, zobaczymy zatem. Uuu, faktycznie tutaj jeszcze mamy niezbadane te okolice, a to jest kawałek stąd. Tutaj widzę, że bez naszego wierzchowca to się nie odbędzie. Tam przy okazji też będziemy mogli sobie odblokować nowy punkt szybkiej podróży, więc mam nadzieję, że teraz nikt nie zwróci na nas jakiejś niechcianej uwagi i na spokojnie będziemy mogli się kierować w stronę naszego zadania. Tutaj wkraczamy w obszar nieufności, ale mam nadzieję, że tak poruszając się bezpiecznie, nic nam nie będzie tutaj groziło. Potężne paleniska. Dobra, wyjeżdżamy, tak więc nabieramy prędkości. Idziemy szukać Halfdana.
Powiem wam, że na chwilę obecną trochę mam już dosyć zimy. Tak jak to zawsze powtarzam, że zima jest piękna, jak siedzi się w ciepłym domu z kubkiem gorącego kakao. Kakao. Chyba kakao się nie jest słowem, które się odmienia. Z kubkiem gorącego kakao. Niż
Fishmonger can't sell week-old fish.
jak jest się na dworzu i nie jest najcieplej.
Where's that husband of yours?
Szczególnie, że teraz już mamy wiosnę, a u mnie za oknem pada grad. Coś niesamowitego, szczególnie, że miałam dzisiaj w planie... O!
No glory, no hope.
Ej, dobra, jesteśmy. Dzisiaj miałam w planie iść na grilla, chociaż mam nadzieję, że jeszcze przez najbliższe godziny ta pogoda się poprawi.
Nothing but snow, silent as a corpse in its grave.
Dobra, porozmawiajmy.
Stand up, Halfdan. I'm taking you back to Jorvik. Up, my lord. You're a king. You're not allowed to sulk. Men bled and died to sit you on that throne. So go, sit.
My brother Ivar, did he die well?
He died fighting.
You slew my brother and never said a word. You kept this from me.
It was no secret. Ubba knew, did he not?
Leave me.
I will not. I've come to see you safely home. Now get up.
I mislaid my hammer. I think Beonton ran off with it, but I'm not well, Eivor.
I'll find your hammer, and then you'll come with me.
I was on my way to Scarborough. If you find my hammer, bring it to me there.
Okej, w takim razie mamy odzyskać i znaleźć młot Halfdana. Dobra. W takim razie kierujmy się. Postarajmy się go odnaleźć.
Sunan, guide me.
Chociaż myślę, że możemy w dalszym ciągu skorzystać z wierzchowca. A okej, czyli teraz tak, automatycznie nie możemy dotrzeć do celu.
Have a look, Sunan.
No to pojedziemy sobie ręcznie.
Ulala, trochę tu stromo i tak dosyć wąsko.
Stretch your wings, Sýnin.
A, czyli... Okej, dobra, my mamy tutaj w ogóle na dół się kierować. To nie będzie rozsądne, ale mam nadzieję, że... No, leć. Nic nam się nie stanie. Okej, dobra. No to w takim razie musimy gdzieś szukać tutaj, w tej lokacji. A dokładnie tutaj po prawej stronie, gdzieś między skałami.
Here is Biuntan, guarding the hammer.
Dobra, już widzę wilki. Okej. Jest kolejny. Jest i młot. Okej.
Half drunk needs his hammer.
Dobra, młot jest u nas. I chodźmy zatem oddać młot.
Show me.
A, czyli mamy troszeczkę dalej jechać, dobra. Czy ja tutaj dojadę bezpośrednio? Lećmy na automacie, żeby tutaj nie zabłądzić.
A fishmonger can't sell week-old fish. Where's that husband of yours? Off fishing again.
W sumie dobrze się składa, bo przy okazji jak już się kierujemy w tamtym kierunku, to będziemy mogli sobie odblokować ten punkt umiejętności, Boże, punkt szybkiej podróży. <clears throat> Zobaczymy, może nawet uda nam się to zrobić w pierwszej kolejności. Tam jakieś ptaki krążą u góry. Dobra, chodźmy najpierw na szczyt. O, tutaj w ogóle coś leży. Nice. Okej, tutaj mamy drabinkę. Dodatkowe strzały. Lecimy na górę. Tutaj już chyba bezpośrednio powinno nam się udać. Dobra, jesteśmy. Wow, jaki potężny brzeg. Wow, a Halfdan sobie tutaj siedzi, widzę, na urwiskiem.
The lighthouse. Halfdan awaits. This hammer is not meant to be thrown, Halfdan. Remember that next time.
<laughs> My father, Ragnar, he gifted this to me. Took it off a Finnish chief. Still warm with blood when he handed it to me. I had 14 winters.
Ragnar Lothbrok was a great king.
A Finnish arrow killed my mother. A shield maiden she was. As fierce as a wolf swallowing the sun. My father swore to kill the men who took her from us. And he did. 14 against one. But that was years ago in the East. And this is the West, where my father lies dead. A pile of bones in a pit of snakes.
And here we are, still telling stories of his life and deeds.
How did my brother die?
With his hand on his axe, awaiting the maidens of the battle slain.
Now he drinks at our father's side, awaiting the war at the end of days. Beornton, my boy! <laughs> Come here, boy!
A dog always forgives, but he needs you home. All of Northumbria does.
Do a last thing for me. Light the beacon for all to see, and let it burn.
Okej, zatem mamy rozpalić kosz z węglami. Tutaj już mamy szybką podróż odpaloną. Tak więc musimy tu wejść raz jeszcze na górę. Powspinajmy się. Okej, tutaj jest ten kosz. Chyba najwygodniej będzie mi wejść tutaj. Okej. Nice. Doskonale, tym samym również ukończyliśmy nasze zadanie. Elegancko. Kolejne punkty umiejętności wskoczyły. Pozwolę sobie je przypisać automatycznie. Nasza moc 213. Tym samym również będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!